Grecja. Tę słoneczną ojczyznę filozofów znamy głównie z książek do historii i wakacyjnego wypoczynku. Kilka lat temu usłyszeliśmy o kryzysie migracyjnym, który uderzył w Grecję z nieprawdopodobną siłą. Uwaga światowej opinii publicznej skupiła się na wyspach Morza Egejskiego, pomijając ogrom tragedii, która dotknęła północne regiony Grecji lądowej. Rządowy program Pomoc dla Uchodźców w Grecji jest realizowany przez Fundację imienia Ojca Werenfrieda i opiewa na kwotę ponad 1 000 000 złotych. Jest to łącznie 180 ton żywności, środków czystości i artykułów szkolnych. Trafiły one do uchodźców dzięki zaangażowaniu greckiej cerkwi prawosławnej i Fundacji Hagia Marina. Aleksandropolis. Nazwa miasta oficjalnie wiązana jest z greckim królem Aleksandrem, jednak znana była i dawniej, a część Greków postrzega ją jako pochodzącą jeszcze z czasów Aleksandra Wielkiego, macedońskiego, który miał zatrzymać się tu ze swym wojskiem. W trakcie II wojny światowej tuż za wschodnimi rogatkami miasta zaczynały się tereny okupowane bezpośrednio przez III Rzeszę. W okolicy operowały wtedy duże zgrupowania greckich partyzantów, którzy po wojnie trafili również do Polski. Osiedlili się jako wychodźcy polityczni, a ich potomkowie do dziś zamieszkują nasz kraj. To najdalej położone na wschód duże miasto Grecji, które zamieszkuje około 60 tysięcy mieszkańców. Liczne bazy wojskowe strzegą granicy z Turcją przebiegającą wzdłuż rzeki Ebros. To tędy drogą lądową przedostają się uchodźcy i migranci w poszukiwaniu lepszego życia w zachodniej Europie. Niestety, rzeczywistość okazuje się zupełnie inna, a wymarzona przyszłość w Niemczech mglista i niedostępna.
Αποτελούμε μία από τις πύλες εισόδους των μεταναστών, οι οποίοι μας έρχονται από τις αφρικάνικες χώρες αλλά και από την Ασία.
Stanowimy jedną z bram, przez które przedostają się uchodźcy z krajów afrykańskich i azjatyckich.
Το πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε στην περιοχή μας είναι μεγάλο, καθώς όπως αντιλαμβάνεστε τα προηγούμενα χρόνια η κρίση μαστίζει όλη τη χώρα, αλλά μαστίζει και την ακριτική περιοχή μας εδώ στον Έβρο.
Problem, z którym zmagamy się w naszej okolicy, jest dość duży. Jak wiemy, niedawno przez nasz kraj przetoczył się wielki kryzys, który nie oszczędził kresowych terenów na rzece Ebros.
Είναι πολύ σημαντικό αυτό που κάνει η κυβέρνηση της Πολωνίας και μάλιστα σε μια περίοδο που η Ελλάδα βιώνει μια κρίση, προσπαθεί να προστατεύσει τα σύνορα της Ευρωπαϊκής Ένωσης.
Ostatnie działania rządu polskiego są dla nas bardzo ważne, szczególnie w czasie kryzysu, kiedy Grecja stara się chronić południowe granice Unii Europejskiej.
Grecja jest państwem wyznaniowym, a grecki Kościół prawosławny cieszy się zaufaniem i szacunkiem obywateli. Bierze on na siebie ciężar wielu zadań, z którymi inne instytucje nie mogą sobie poradzić. Od kilku lat na barkach wielu diecezji spoczywa obowiązek pomocy uchodźcom. Przede wszystkim tutaj, w nadmorskiej metropolii Aleksandropola i legendarnej wyspy Samotraki, sytuacja społeczna jest niezwykle trudna i niespokojna. Oprócz pracy duszpasterskiej, arcybiskup Antem wraz z duchowieństwem niosą pomoc wszystkim, którzy pukają do drzwi cerkwi.
Περισσότερο μας πονάει η κατάσταση στην οποία έχει περιέλθει ο λαός μας τα τελευταία χρόνια.
Bardzo smuci nas sytuacja, w jakiej znalazł się nasz naród ostatnimi laty.
Γνωρίσαμε και περάσαμε μέσα από μια κρίση πολύ δύσκολη.
Doświadczyliśmy bardzo trudnego kryzysu, który zmienił poziom życia wielu ludzi.
Άλλαξε το βιωτικό επίπεδο των ανθρώπων. Ξέρουμε τα λάθη μας και τα καταλάβαμε.
Znamy swoje błędy i zrozumieliśmy ich przyczynę.
Καταλάβαμε πού φταίξαμε ως λαός και ως πολιτεία, ως πολιτικοί.
Zrozumieliśmy, gdzie zawiniliśmy jako ludzie, jako państwo, jako politycy.
Το κατάλαβα. Και προσπάθησε ο λαός μας με πολύ κόπο να διορθώσουμε αυτά που έγιναν.
Nasz naród podjął się wysiłku poprawy tego, co zaszło.
Βέβαια εκεί συναντήσαμε μια Ευρωπαϊκή Ένωση πολύ σκληρή απέναντι.
Po drugiej stronie jednak napotkaliśmy bardzo surową wobec nas Unię Europejską, która nie uszanowała podstawowych potrzeb naszego ludu.
Δεν σεβάστηκε τις ανάγκες του λαού μας και πάνω σε αυτή τη δυσκολία άρχισαν να μας έρχονται και τα αλλεπάλληλα κύματα των μεταναστών.
Jakby tego było mało, zaczęły do nas przenikać fale uchodźców.
Εμείς εδώ στη Θράκη έχουμε μερικούς μουσουλμάνους.
Tutaj w Tracji mamy muzułmanów, którzy stanowią element naszego społeczeństwa.
Ένα μέρος του πληθυσμού μας είναι μουσουλμανικό, με το οποίο όμως ζούμε πάρα πολύ καλά. Είναι ντόπιοι πια Έλληνες πολίτες εδώ και αιώνες, με όλα τα δικαιώματα που απολαμβάνουν οι Έλληνες πολίτες και ως Ευρωπαίοι πολίτες, και ζήσαμε αυτήν την επέλαση που μας φόβησε, είναι αλήθεια, οφείλω να σας το πω.
Żyjemy z nimi w bardzo dobrych stosunkach. Są to autochtoni, obywatele Grecji ze wszystkimi prawami, jakimi cieszą się też obywatele Europy. Przeżyliśmy więc napływ ludności, który, muszę powiedzieć, naprawdę nas przestraszył.
Είπαμε, αν μείνουν και εδώ, μήπως κάποια ακραία στοιχεία των μουσουλμάνων που έρχονται από τις χώρες τις ανατολικές, τζιχαντιστές, να το πω έτσι, μήπως επηρεάσουν και τους δικούς μας καλούς μουσουλμάνους φιλήσυχους πολίτες.
Przestraszyliśmy się, że skrajnie fanatyczne postawy napływowych muzułmanów z krajów wschodu, jak dżihadyści, będą miały wpływ na naszą lokalną społeczność muzułmańską.
Αλλά είμαστε αναγκασμένοι να υποδεχόμαστε αυτούς τους ανθρώπους καθαρά με ανθρώπινα κριτήρια και ευαγγελικά κριτήρια, να τους παρέχουμε ό,τι μπορούμε τις λίγες ώρες, τις λίγες μέρες που μένουν εδώ, και σε αυτό η συμβολή σας θα μας βοηθήσει πάρα πολύ και αναλαμβάνουμε υπεύθυνα να σας διαβεβαιώσουμε ότι θα σεβαστούμε αυτή τη βοήθεια που με ευγνωμοσύνη την παίρνουμε από τα χέρια σας, προκειμένου να διευκολύνουμε αυτούς τους ανθρώπους.
Jesteśmy zobowiązani, by przyjąć tych migrantów w dobrych, czystych warunkach z poszanowaniem praw człowieka i praw Ewangelii. Dać im pierwsze wsparcie na te kilka godzin czy dni, które trafiają do nas. Pomoc polskiego rządu bardzo nam pomoże w tych wysiłkach i zapewniam, że szanujemy polską pomoc humanitarną, którą z wdzięcznością przyjmujemy z waszych rąk.
Εμείς σεβόμαστε τα πολιτιστικά τους έθιμα, τα μουσουλμανικά, και δεν τα πολεμούμε ποτέ στον ευρωπαϊκό χώρο.
Jednak tak samo jak i my szanujemy ich muzułmańskie zwyczaje kulturowe i nigdy nie zwalczamy ich na arenie europejskiej, nie możemy pozwolić, by narzucili nam swoje obyczaje w naszej prawosławnej chrześcijańskiej kulturze.
Αλλά δεν είμαστε διατεθειμένοι να μας επιβάλλουν δικά τους έθιμα πάνω στην ορθόδοξη χριστιανική μας παράδοση.
Powtarzam, że bardzo ważnym jest, by Europa odnalazła na powrót swoje chrześcijańskie korzenie.
Γι' αυτό το ξαναλέω. Είναι πολύ σημαντικό η Ευρώπη να βρει τις χριστιανικές της ρίζες.
Dalsza podróż prowadzi wzdłuż rzeki Ebros, skąd widać już sąsiednią Turcję, a od granicy bułgarskiej dzieli nas zaledwie kilkadziesiąt kilometrów. Dymotyk, zwany również Didimoticho, jest stolicą tego regionu. W okresie bizantyjskim miasto miało strategiczne obronne znaczenie. To tutaj urodził się cesarz Jan III Watazes, a 150 lat później Jan VI Kantakuzen został koronowany na władcę imperium. Region charakteryzuje się wielokulturowością. Obok siebie żyją tu Grecy, Bułgarzy oraz złożona etnicznie społeczność muzułmańska. Tuż po II wojnie światowej mniejszości stanowiły tu około 3% populacji. Dziś natomiast islam wyznaje prawie 1/3 ludności.
Απέναντι μας στον ορίζοντα είναι η Τουρκία.
Tam w oddali to już Turcja.
Είναι ένα πέρασμα εδώ και πολλά χρόνια.
To przejście, którym od kiedy pamiętam przedostawali się uchodźcy w poszukiwaniu lepszego życia.
Πάντοτε θυμάμαι περνούσαν μετανάστες και που θέλαν μια καλύτερη ζωή. Τα τελευταία χρόνια όμως αυτό έχει αυξηθεί.
Ostatnio jest ich coraz więcej.
Βλέπεις αυτές τις εικόνες και θλίβεσαι, είναι ότι υπάρχουν πάντα μικρά παιδιά Παρ' όλα αυτά όμως οι κάτοικοι που απομένουν εδώ
Smutnym jest, jak wiele dzieci cierpi w tej sytuacji. Mimo wszystko mieszkańcy regionu starają się przezwyciężyć każdą trudność.
προσπαθούν να σταθούν σε κάθε δυσκολία.
Okolice Ebros utrzymywały się z produkcji rolnej oraz sektora usług. Podczas kryzysu finansowego region bardzo podupadł, a mieszkańcy zostali zmuszeni do opuszczenia swoich domów w celu poszukiwania pracy. Dodatkowo liczna nielegalna migracja spowodowała obciążenie prawosławnej diecezji Dymotyku, Orestias i Sufli, która dotychczas wspierała lokalną społeczność. Dzisiaj musi pomagać przybyszom, organizując artykuły żywnościowe, ubrania, środki czystości, a przede wszystkim wodę.
Πέρσι μονάχα 12.000 πρόσφυγες πέρασαν από το ποτάμι, ήρθαν στον τόπο μας και από εδώ διασκορπίστηκαν σε όλη την Ελλάδα.
Tylko w ubiegłym roku 12 tysięcy uchodźców przedostało się przez rzekę do naszego regionu, a stąd po jakimś czasie rozpierzchli się po całej Grecji.
Και θα πρέπει να είμεθα κοντά σε αυτούς και γι' αυτό η βοήθεια η οποία παρέχεται είναι και πολύτιμη, είναι και χρήσιμη και πέρα από την έκτασή της εκδηλώνει την αγάπη και το ενδιαφέρον του πολωνικού λαού και για τους πρόσφυγες αλλά και για μας τους Έλληνες οι οποίοι έχουμε αναλάβει αυτό το καθήκον, το χριστιανικό καθήκον, να υποδεχθούμε τους δοκιμαζόμενους μετανάστες.
Musimy być blisko nich, tak więc pomoc humanitarna polskiego rządu jest dla nas niezwykle cenna i bardzo przydatna. Pomijając jej ogrom, pomoc ta stanowi wyraz miłości i wsparcia ze strony narodu polskiego, nie tylko wobec uchodźców, ale też wobec nas, Greków, którzy wzięli na swoje barki chrześcijański obowiązek przyjęcia cierpiących uchodźców.
Θα ήθελα να συμπληρώσω ότι ήδη εδώ στην περιοχή μας λειτουργούν δύο κέντρα.
Chciałbym dodać, że w naszej diecezji funkcjonują dwa ośrodki.
Είναι το κέντρο υποδοχής, αλλά όπου φιλοξενούνται περίπου 100 πρόσωπα αυτήν την στιγμή.
Pierwszym jest centrum przyjęć, gdzie w tym momencie mieszka około 100 osób.
Είναι συνήθως ασυνόδευτα παιδιά και υπάρχει και το κέντρο προώθησης
Są to zazwyczaj dzieci bez opiekunów. Jest również centrum relokacji, gdzie obecnie przebywa około 300 osób.
στον κεντρικό ιστό της Ελλάδος, όπου εδώ φιλοξενούνται προσωρινά άλλα περίπου 300 άτομα.
Historycznym szlakiem Via Egnatia docieramy do regionu Macedonii, do miasta Berei, w którym swoją misję prowadził apostoł Paweł. Jak podają dzieje apostolskie, w nocy Paweł miał widzenie. Macedończyk stanął przed nim i błagał go: przepraw się do Macedonii i pomóż nam. Lokalny metropolita od lat związany jest z Polską, a pomoc naszego rządu na długi czas wesprze kontynuację prowadzonych przez diecezję programów humanitarnych.
Nasza diecezja, jak pewnie wiecie, jest założona przez apostoła Pawła. Rzeczywiście mamy bardzo dobre stosunki z polskim autokefalicznym Kościołem Prawosławnym. Mniej więcej od czasu, kiedy zaczęły się Dni Pawłowe w Werii, każdego roku mamy zaszczyt gościć również przedstawiciela polskiej cerkwi.
Dzisiaj Berea, znana jako Weria, jest stolicą rolniczego regionu słynącego z upraw oliwek, brzoskwiń i kiwi. Tutaj, w dwóch dawnych bazach wojskowych, mieszkają uchodźcy z relokacji.
Υπάρχουν, προσπαθούν οι άνθρωποι να πορεύονται και να βοηθούν και τον συνάνθρωπο.
Mimo trudności ludzie starają się iść do przodu i pomagać innym.
Εσχάτως βέβαια έχουμε και το πρόβλημα της μεταναστεύσεως.
Ostatnio mamy oczywiście problem migracyjny.
Αφενός μεν πολλά δικά μας παιδιά φεύγουν για το εξωτερικό λόγω δυσκολίας, το ότι δεν υπάρχουν εργασίες, αλλά έχουμε και το μεταναστευτικό από άλλες χώρες που έρχονται στην πατρίδα μας και η Βέροια είναι μία από τις πόλεις που έχει δύο κέντρα τέτοια που δέχονται <clears throat> μετανάστες, πρόσφυγες από άλλες περιοχές.
Z jednej strony wiele naszych dzieci wyjeżdża za granicę ze względu na brak pracy, z drugiej zaś do naszej ojczyzny napływają masy uchodźców z innych krajów. Berea jest jednym z tych miast, gdzie znajdują się dwa relokacyjne ośrodki dla uchodźców. Nimi właśnie zaopiekowały się różne organizacje, ale przede wszystkim cerkiew i okoliczni mieszkańcy.
Και αυτούς τους αγκάλιασαν εδώ και οι φορείς αλλά και ο λαός με αγάπη, με ενδιαφέρον, καλύπτοντας τα προβλήματά τους, τις ανάγκες τους.
Z dużą empatią odpowiedzieliśmy na problemy i potrzeby migrantów.
Και επειδή και εμείς εδώ, σαν πόλεις, έχουμε πολλούς πρόσφυγας Έλληνας που ήρθαν από τον Πόντο, τη Μικρά Ασία και έχουμε γευτεί τι είναι προσφυγιά.
Ponieważ my tutaj, jako miasto i społeczność, składamy się z uchodźców, Greków z Pontu i Azji Mniejszej, doskonale znamy smak tej tragedii.
Την έχουμε ζήσει κι εμείς. Και εγώ προέρχομαι από μια προσφυγική οικογένεια που ήρθαν από τη Μικρά Ασία, από τη Σμύρνη.
Ja na przykład pochodzę z rodziny greckich uchodźców ze Smyrny. Rozumiem więc ból i problemy tych ludzi, dlatego na ile mogę, służę im pomocą.
Καταλαβαίνουμε λοιπόν τα προβλήματα και τον πόνο αυτών των ανθρώπων και προσπαθούμε όσο μπορούμε να είμεθα πιο κοντά σε αυτά τα προβλήματα.
Kolejnym miejscem, do którego trafia rządowa pomoc humanitarna, jest położone u stóp legendarnego Olimpu miasto Katerini. Zwierzchnik lokalnej diecezji, metropolita Jerzy, od kilkunastu lat współpracuje z Polską przy wymianie młodzieżowej, która chętnie odwiedza ten region zarówno w celach wypoczynkowych, jak uczestnictwa w programach wolontariackich.
Βρισκόμαστε στον χώρο που στεγάζονται <clears throat> τα ιδρύματα που στεγάζει η Μητροπόλεώς μας, η Μητροπόλεως Κύπρους, Κατερίνης και Πλαταμόνων.
Znajdujemy się w miejscu, gdzie mieszczą się instytucje naszej metropolii, diecezji Kitrosu, Katerini i Platamonasu.
Στεγάζονται τα ιδρύματα του Εκκλησιαστικού Γηροκομείου, των Συσιγγείων, καθώς και το κτίριο που γίνονται οι φιλοξενίες νέων και παιδιών από διάφορες χώρες.
Mamy tutaj instytucje diecezjalne, takie jak cerkiewny dom opieki, stołówka dla ubogich, jak też budynek, gdzie może zatrzymać się młodzież z różnych krajów.
Το Γενικό Φιλόπτωχο Ταμείο, στο οποίο είμαι υπεύθυνος με την εντολή του Μητροπολίτου, βοηθάει οικονομικά πολλούς ανθρώπους, όχι μόνο τοπικούς χριστιανούς Ορθοδόξους, αλλά και πρόσφυγες οι οποίοι έχουν έρθει από διάφορα μέρη και οι οποίοι έχουν ανάγκη.
Główna kasa zapomogowo-społeczna, której jestem dyrektorem, wspiera ekonomicznie wielu ludzi, nie tylko lokalnych prawosławnych chrześcijan, ale też uchodźców, którzy przybyli do Grecji. Tym potrzebującym niesiemy pomoc w postaci żywności, ubrań czy dopłat do czynszu.
Τους βοηθάμε και σε τρόφιμα και σε οπλισμό και στην αποπληρωμή των ενοικίων και γενικά με διάφορους τρόπους, έτσι ούτως ώστε να μπορούν να ενταχθούν στην τοπική κοινωνία.
Działamy również sposobami tak, by mogli zasymilować się w lokalnej społeczności.
Mimo trudnej sytuacji chętnych do pomocy nie brakuje. Doskonale zorganizowana grupa wolontariuszy pracuje codziennie nad tym, by zapewnić byt najbardziej potrzebującym.
Εδώ βρισκόμαστε στα καθημερινά συσίτια της Ιεράς Μητροπόλεώς μας.
Jesteśmy w kuchni społecznej stołówki naszej diecezji.
Καθημερινά παρασκευάζονται περίπου στις 200 μερίδες φαγητό, το οποίο το πηγαίνουμε κατ' οίκον.
Każdego dnia przygotowuje się tutaj kilka tysięcy porcji domowego jedzenia, które jest dostarczane do potrzebujących oraz ośrodków opieki.
Δεν κάνουμε διακρίσεις. Όποιος έχει ανάγκη ενός πιάτου φαγητού, η Εκκλησία πλουσιοπάροχα το παρέχει.
Do wszystkich uchodźców, niezależnie od wyznania, cerkiew spieszy z podstawową pomocą.
Αισθάνομαι μια συγκίνηση.
Jestem bardzo wzruszona.
Το κάνουμε πολύ αγάπη, όλες οι γυναίκες.
Gotujemy z wielkim sercem i bez pomocy reszty kobiet nie dałabym sobie rady.
Χωρίς βοήθεια των γυναικών δεν θα μπορούσα να το βγάλω εις πέρας.
Zaledwie kilkanaście kilometrów na wschód znajduje się słynny kurort Riviery Olimpijskiej. Ale greckie władze pilnują, by obozy dla uchodźców były położone jak najdalej od miejscowości turystycznych. Do obozu w Dris, oddalonego o około 50 kilometrów od miasta, nie zostaliśmy wpuszczeni. W taką pogodę jak dziś uchodźcy przebywają poza ośrodkiem. Jak mówią nam mieszkańcy okolicy, oprócz dość częstych kradzieży z pól uprawnych, nie mają z przybyszami problemów. W celu doraźnego wsparcia diecezja prowadzi również sklep socjalny, w którym uchodźcy zaopatrują się bezpłatnie w najpotrzebniejsze rzeczy. Zapasy są uzupełniane codziennie i składają się przede wszystkim z pomocy humanitarnej przekazanej przez polski rząd.
Το κοινωνικό παντοπωλείο της Ιεράς Μητροπόλεως προσφέρει σε 600 οικογένειες τα πρώτα είδη ανάγκης όλα δωρεάν.
Sklep socjalny naszej metropolii zapewnia artykuły pierwszej potrzeby dla około 800 rodzin.
Παρέχουμε αλεύρια, ζάχαρες, όσπρια, όλα τα όσπρια, μακαρόνια, γάλατα, ό,τι βλέπετε μέσα εδώ.
Jest to bezpłatne wsparcie. Na stanie mamy mąkę, cukier, nasiona, makarony, mleko, jak także artykuły szkolne.
Όπως και διάφορα σχολικά είδη.
Tessalonika. Drugie co do wielkości miasto Grecji, liczące ponad milion mieszkańców. Założone w IV wieku przed Chrystusem, szybko stało się prężnym ośrodkiem handlowym i politycznym. Tędy przebiegał rzymski szlak Via Egnatia, łączący wieczne miasto ze wschodnimi prowincjami. Dość szybko zakorzeniło się tutaj chrześcijaństwo, a apostoł Paweł skierował do lokalnej wspólnoty aż dwa listy. Po wielkich przesiedleniach w latach 20. ubiegłego wieku do Tessaloniki przybyły masy greckich imigrantów z Azji Mniejszej i Bułgarii. Dekadę później dokonały tu spustoszenia okupacyjne władze niemieckie. Odbudowane miasto jest dzisiaj znanym w Europie ośrodkiem handlowym i akademickim. Niestety, współczesny kryzys migracyjny spowodował konieczność utrzymania dużych grup uchodźców z Bliskiego Wschodu, którzy są lokowani w pobliskich obozach. Jeden z nich w miejscowości Langadikia jest pod stałą opieką prawosławnej metropolii. Znajduje się w nim wielu chrześcijan wspieranych przez okoliczne parafie i duchownych. Dzięki lokalnemu arcybiskupowi Janowi oraz miejscowej policji mogliśmy spotkać się z uchodźcami w ich hotspocie i symbolicznie przekazać pomoc humanitarną od polskiego rządu.
Dziękujemy z głębi serca minister do spraw pomocy humanitarnej pani Beacie Kempie za okazaną pomoc w tym szczególnym czasie okresu Bożego Narodzenia. W Grecji przechodzimy przez kryzys, kryzys humanitarny. Nie tylko dlatego, że trafili do nas uchodźcy, ale też z powodu ciągnącego się kryzysu ekonomicznego.
Grecy z wielką miłością podzielili się tym, co mieli, z przybyłymi do naszego kraju uchodźcami i migrantami.
Αυτό είναι ένα δώρο προς την Υπουργό.
Proszę przyjąć tę symboliczną ikonę i przekazać pani minister jako dowód wdzięczności od uchodźców mieszkających w tym ośrodku.
Niektórzy z uchodźców mieszkali już wcześniej w Grecji czy na Cyprze. Trafili tu ponownie podczas fali migracyjnej, a wielu z nich przyjęło chrześcijaństwo. Dziś pomagają jako wolontariusze w archidiecezji. 30 grudnia 2018 roku w Tesalonice został zakończony projekt rządowej pomocy humanitarnej Pomoc uchodźcom w Grecji, realizowany przez Rzymskokatolicką Fundację imienia Ojca Werenfrieda przy współpracy z Fundacją Hagia Marina. Podczas uroczystej świętej liturgii metropolita Langadasu Jan podziękował fundacjom i wszystkim zaangażowanym za cenną inicjatywę w realizacji projektu.
Wielokrotnie doświadczyliśmy waszej przyjaźni. Przyjmijcie proszę wsparcie, które dzięki inicjatywie Fundacji imienia Ojca Werenfrieda i premiera polskiego rządu możemy przekazać na wasze ręce. Jest to symboliczny wyraz naszej wdzięczności i solidarności. Dziękujemy.
Dziękujemy, że pamiętaliście o naszym greckim regionie Macedonii. Czujemy się wyróżnieni i wdzięczni. Dziękuję raz jeszcze. Wszystkiego dobrego.